Witajcie w świątecznym sportowym kalejdoskopie. Dziś przygotowaliśmy dla Was nieco inne materiały. Zobaczcie, ile radości sprawia praca w studenckiej telewizji Seta w redakcji sportowej.
Witam w sportowym kalejdoskopie. Anna Zimoń zaprasza. <laughs>
Tak, tak lepiej, nie, nie. Bo nie wiem, co mam zrobić z drugą ręką, tak lepiej?
Czekaj, a zacznij mówić.
Cześć, witam Was w kolejnym kalejdoskopie.
Tamtą rękę sobie możesz jakoś opuścić, a tą wyżej.
Tak?
No i tamtą wyżej trochę trzymaj, nie?
Dobra. Tak?
Czekaj, jadymy dalej. <clears throat> W tym tygodniu... <clears throat> W tym tygodniu znów zwycięska Gwardia, Odra płynie w górę i A Z S w formie. <laughs> Bity bobrek. <laughs> Kurde, nie wiem czy jego, no ale dobra. <laughs> Bobrem po głowie? Bobrem po głowie? A Z S w formie. W formie. A Z S w formie. A Z S. Dobrze.
A oprócz futsalu S M S przegrywa mecz na szczycie, A Z S zwycięski i Orlik... A Orlik co? Przegrał? Nie, wygrał w karnych. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Szczęściowo
I Orlik prze... Orlik wygrał.
Orlik wygrał.
No.
S M S przegrał, A Z S wygrał, Orlik wygra.
A Z S wygrał.
Jedyna przegrana drużyna w kalejdoskopie to S M S.
No i my jeszcze dzisiaj. Dobra.
Już mogę? Hm. Uniwersytet. I co ja powinna powiedzieć? Anna Zimoń czy nie? Chyba nie, ja nie wiem, jak się stand-upy nagrywa. Przecież Kuba mnie przedstawi w materiale, a ja nie chcę też takich fejmów nabi- nabijać, nie, że oj, Marek Labocha y, dla was, dla studenckiej telewizji. Uniwersytet Opolski po raz kolejny wyszedł naprzeciw studentom uniwersytetu. Nie, nie chcę, nie.
Dzień dobry. Czemu ty mnie nagrywasz? Proszę?
Jak pan ocenia ten mecz?
Zajebiście. Szybko się skończył. Tylko teraz długo musimy czekać, to już trudno. No ale jakoś to będzie. Cześć Trzaska, witamy cię w secie. <laughs> Wit- witamy szefa.
Nie, bez sensu. No dobra. Oni grali z Naprzodem Janów. Mimo niskiej temperatury na lodowisku...
Zacznijmy od Gwardii Opole, która zmiel... zmieliła się. Grzywka jest ok? Jest w jednym kąsku?
Tak. Nie ma dziury.
<laughs> Nie ma dziury, nie ma bobra. Dobra.
A zaczynamy od Gwardii Opole, która fantastycznie pożegnała się z własnymi kibicami. Tak, bo umarła.
Opolscy hokeiści kontynuują swoje przygody? <laughs> Opolscy hokeiści kontynuują swoją... To chyba klupie. Opolscy hokeiści kontynuują swoją grę w Ekstraklasie. Nie. Nie kontynuują. Opolscy hokeiści kontynuują swoją grę na Opols...
Kontynuują.
Kontynuują. Po nieudanym sezonie Gwardia Opole spadła do pierwszej... Pierwszej! <laughs> Z hali Gwardii przenieśmy się na... <laughs> Takie proste. Reporter... Leportel. Na meczu hokeistów był Marek Świerczyński. Jest! Zgodnie z zapowiedzią... Jasny gwint. To tylko spokojnie. Zgodnie... Jakie zgodnie? <laughs> Przebieg spotkania. Przebieg. Przebieg spotkania. Odra op...
Boże, kogo ja mam działa?
To już na wszystko w tym tygodniu.
To już na wszystko.
To nie było po polsku. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. W kolejnym czeka Was niespodzianka, dlatego już teraz zapraszam Was na ten odcinek, bo ten odcinek, odcinek będzie fajny. Ten odcinek. Za mało odcinków.
Dlaczego? Bo to będzie mega gwiazda.
Będzie największa gwiazda naszej telewizji.
Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak my. Na następny Sportowy Kalejdoskop zapraszam w przyszłym roku.
Do zobaczenia.